Witam na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zmienić język w grze The Sims 4. Więc żeby to zrobić, musimy z gry pierw wyjść. Bo to się robi oczywiście przez Steama, o ile mamy grę na Steamie. Więc klikamy wyjść z gry. Ogólnie, jak było widać, grę mamy oczywiście po języku polskim. My zrobimy tak, żeby była w innym języku. Więc żeby to zrobić, pierw musimy kliknąć tutaj w rogu prawym zębatkę. Następnie klikamy właściwości. Jak widać, mamy tutaj kilka opcji, ale nas najbardziej obchodzi oczywiście język, który mamy tutaj jako polski. Zmienimy sobie na przykład na angielski. W tym momencie wyskoczyło nam, żeby zaktualizować grę. Jak widać, gra się sama aktualizuje i w tym momencie możemy do gry wejść i sami się przekonać, że gra jest w tym momencie po angielsku. W języku, którym ustawiliśmy, żeby było. Jak widać, wszystko działa poprawnie. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników.